<clears throat>
To są ofy do naczytania.
Dziękuję ci bardzo. <clears throat> Przeczekajmy go. Dobra? Bo właśnie leci. Ja go już słyszę.
Samolot. Okej.
Mhm. Wtedy przerywam nagrania zazwyczaj, więc...
No, widzisz?
Okej.
Mhm.
Bardzo słusznie.
Oraz jak szczeka pies sąsiadów. Ty jesteś w zapisie, tak? W internecie możemy natknąć się na coraz więcej nagrań stworzonych przez sztuczną inteligencję.
Teraz sobie obejrzymy wiadomości, zobaczymy, co tam w kraju słychać. Podobno jakieś łobuzy wysadzili tory, jakieś sabotaże robią. Chcesz jeszcze herbaty?
Czasami trudno jest ocenić wiarygodność przedstawianych treści, jednak często udaje się nam rozpoznać te, które zostały wygenerowane przez AI. Nazywam się Jarosław Łukomski. Jestem lektorem i jakiś czas temu mój głos został wykorzystany bez mojej zgody przy użyciu sztucznej inteligencji. Skradziony głos.
Naprawdę pani myśli, że uda się pani przeanalizować mnie za pomocą tych prymitywnych pytań? Myślałam, że pańska wiedza... Ambitna z pani osóbka.
Stare. Jeszcze śmiesznie to brzmiało, niedojrzale. No ale powiedzmy, że byłem na dobrej drodze chyba. Zobaczymy tutaj, co mamy jeszcze innego.
Nie chcę wiedzieć.
Some things are best left unsaid.
Pewnych rzeczy nie należy dopowiadać.
I like to think they were singing about something so beautiful it can't be expressed in words.
Wyobrażam sobie, że śpiewały o czymś tak pięknym, że nie da się tego opisać słowami.
Makes your heart ache because of it.
To piękne. Trochę lepiej, nie tak dawno i przede wszystkim to był jeden z najlepszych filmów, jakie kiedykolwiek przeczytałem. Naprawdę tak.
A ja na to, że jak zwykle nic.
Ostre kino.
Gliniarz, dziś mi coś powiesz, twardzielu.
Kiedyś takie lubiłem.
Ja, jasne, idź przelecieć swoją matkę.
Kiedyś takie lubiłem i tak zostałem zaszufladkowany. No tak, facet od mocnego męskiego kina. O,
Pasuje ci to?
wiesz, no czemu nie? No, ja dzisiaj wolę więcej łagodności w swoim życiu. Napisał do mnie znajomy i wysłał mi linka do reklamy Szamba, która gdzieś tak mu się przewinęła. I dopisał do tego przekazu coś takiego, że Jarek, to jest chyba twój głos, ale wydaje mi się, że coś tam nie brzmi tak, czy przypadkiem nie miała z tym do czynienia sztuczna inteligencja albo jakieś jej narzędzia. Więc ja otworzyłem ten link i zdębiałem. Faktycznie porażający to był efekt, bo usłyszałem mój głos wymawiający słowa, których nigdy nie wypowiedziałem. Wiem to na pewno, dlatego że nigdy nie dostałem takiego zlecenia, nigdy nie uczestniczyłem w takim projekcie.
Planujesz oczyszczalnię? Z J Polska masz wszystko w pakiecie. Straszne uczucie słuchać czegoś, czego się nigdy nie nagrało. Tak naprawdę. Tamte rzeczy poznaję. Wiem, czuję, że to byłem ja, nawet jeśli niedoświadczony, młody, kilkadziesiąt lat temu, a to jest złe, to jest złe. To ktoś po prostu sobie wziął. Ja tak nie mówię. Ja tak brzmię, ale ja tak nie mówię. Moje emocje są zupełnie inne. Po pierwsze, poczułem się ograbiony z czegoś. Nie tylko w sensie czysto materialnym, że ktoś posłużył się moim głosem i nie był uprzejmy zapłacić mi, a posłużył się w celu przysporzenia sobie zysku. Więc to ten wymiar materialny jak gdyby tego, ale też wybiegając myślami dalej, zdałem sobie sprawę z tego, że gdzieś taki cyfrowy model mojego głosu powstał i to poza moją kontrolą i że może zostać wykorzystany do czegokolwiek w gruncie rzeczy. Są projekty, pod którymi ja się nie podpisuję, są projekty, których nigdy bym w życiu nie przyjął do realizacji. Treści polityczne są chyba dobrym przykładem tego, w czym nie wziąłbym nigdy udziału. Natomiast tutaj otwiera się cały szereg możliwości. Mógłbym siebie usłyszeć w komunikatach o przesłaniu politycznym, a może nawet terrorystycznym albo pornograficznym. Cześć, Jarku.
Cześć, Jarku. Przez 15 lat byłem głosem nawigacji Google Maps. Myślę, że mój głos kojarzy bardzo wielu kierowców w Polsce i słynną frazę, którą nawet mam na koszulce napisaną: kieruj się na południe. Google rezygnowało ze mnie dwukrotnie. Pierwszy raz w 2020 roku, jeszcze w czasie pandemii, mój głos został zastąpiony głosem asystenta Google. To był taki głos rzeczywiście sztucznie generowany. I wtedy się podniosła wrzawa, bardzo wiele osób w Polsce zaprotestowało i po 4 dniach mój głos przywrócono z informacją o tym, że firma będzie pracowała nad tym, żeby ten system brzmiał lepiej, być może we współpracy ze mną, ale generalnie taki przekaz był, <laughs> żebym się nie nastawiał, że będę długo, ale byłem w sumie stosunkowo długo, bo jeszcze przez kolejne 4 lata. No i w 2024 roku, w październiku, firma Google już na dobre zastąpiła mnie głosem, który jest oparty na systemie AI.
Za 400 metrów. Skręć w prawo.
Prawda jest taka, że my doskonale zdajemy sobie sprawę, że jedziemy na jednym wózku i trochę czekaliśmy. I zastanawialiśmy się, kiedy i na kogo padnie. I padło na Jarka Łukomskiego, jeden z najbardziej ikonicznych i znanych głosów w Polsce. I uznaliśmy, że trzeba mówić głośno w takiej sytuacji. Ta część środowiska, która jest dość aktywna, uznała, że no to jest ten moment, że nie można milczeć.
Na nasze propozycje, nazwijmy to załatwienia tego w sposób polubowny, firma nie odpowiedziała. Znaczy coś tam odpowiedziała. Otrzymaliśmy odpowiedź od spółki, przeciwko której został złożony pozew o kradzież głosu. Jej przedstawiciele zaprzeczają, by pozwana firma dopuściła się jakichkolwiek bezprawnych działań lub naruszeń. Postanowiliśmy zabrać sprawę do sądu i tam ją rozstrzygnąć. To będzie pierwszy tego typu proces. W Polsce jeszcze czegoś takiego nie było. Znane są incydenty podobne, że czyjś głos sztucznie wygenerowany został gdzieś tam użyty, ale widocznie nikt, komu to się zdarzyło do tej pory, nie uznał tej sprawy za tak ważną.
Moim zdaniem jest to bezczelna kradzież na dodatek, bo nawet jeżeli ktoś ten głos zmienił i stweakował, mówiąc nieładnie, nie po polsku, to niczego nie zmienia. Ewidentnie na moje ucho lektorskie, a wydaje mi się, że mam dobre wyczucie, to jest głos Jarosława Łukomskiego. Pewnie w procesie wypowiedzą się także rzeczoznawcy, realizatorzy, być może zostanie użyty też system identyfikacji. Ktoś napisał: o rany, co za problem, wystarczy zmienić 2% tego głosu i będzie ok. Otóż nie, drogi panie, nie będzie ok. Proszę sobie wyobrazić, że ktoś weźmie pana zdjęcie, domaluje panu wąsy, zmieni kolor oczu i zobaczy pan swoją twarz reklamującą na przykład szamba. To jest dokładnie taka sama sytuacja.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o fałszerstwa telefoniczne, to prędzej mogą zajść takie sytuacje, że ktoś rzeczywiście sklonuje głos wnuczka X, żeby nie było wątpliwości, jak babcia odbierze ten telefon, to że da się na to nabrać. A coraz większy dostęp jak gdyby do takich narzędzi stwarza takie możliwości dla kogokolwiek w ramach zabaw w domu albo w ramach takich nieuczciwych praktyk. Autor reportażu zamierzał użyć popularnej aplikacji służącej do wykorzystania swojego głosu przy tworzeniu dowolnych zdań. To miał być czysty eksperyment. Niestety, a może na szczęście, nie skorzystał z tej opcji. Nie spodobał mu się fakt, że musiałby pozostawić swój głos w bazie wygenerowanej przez aplikację. Przyjmowany aktualnie AI Act, prawodawstwo unijne, które ma być wprowadzone również w Polsce, w jakiś tam sposób wychodzi nam naprzeciw, ponieważ będzie nakazywał oznaczanie dzieł co do zawartości w nich treści wytworzonych przez sztuczną inteligencję.
Miałem być tłumaczem. Zresztą byłem przez wiele lat, byłem też tłumaczem ustnym, konferencyjnym i tak dalej. I kiedy byłem na studiach anglistycznych w Instytucie Lingwistyki Stosowanej, a to był jakiś początek lat 80., zaczął się bardzo rozwijać ruch, biznes kaset wideo na VHS. I do mnie trafiło zlecenie, żebym przetłumaczył jakiś film, a następnie usiadł przed mikrofonem i to, co przetłumaczyłem, przeczytał. Zresztą w siermiężnych warunkach, bo nie wolno się było pomylić, bo nie wolno było zatrzymać magnetowidu, utrwalając to tłumaczenie. Bardzo szybko się okazało, że niektórzy są świetnymi tłumaczami, ale nie powinni siadać przed mikrofonem. A ja przed nim zostałem na ponad 40 lat.
Mnie się wydaje, że lektor może najmniej absorbuje widza.
Ja na pewno lubię ten zawód, bo to jest tak jak opowiadanie widzom baśni.
Lektorzy zupełnie nie przeszkadzają moim zdaniem. O ile oczywiście zgadza się intonacja.
Ja, czytając film, bazuję na emocjach.
Film powinien wzbudzać emocje, a lektor nie.
Mistrzostwem lektora filmowego jest, jeśli on stara się tak czytać, żeby go w ogóle nie było słychać.
Sporo się zmieniło, ale szczerze mówiąc nie aż tak wiele. No, przewinęły się różnego rodzaju technologie i one wprowadziły pewne zmiany.
Żywy lektor będzie czymś premium, będzie czymś ważnym. Nie AI jako nowość będzie czymś wspaniałym i nowym. AI raczej będzie świadczył o tym, że firma tnie koszty i robi coś masowego. Być może czeka nas era, kto wie, czy nie ukułem nowego powiedzenia w tej chwili, kraftowych lektorów.
My już żyjemy w takich czasach, gdzie trudno odróżnić prawdę od fikcji z całą pewnością. Ja gdzieś widzę jeszcze przyszłość dla swojego zawodu, ale to jest też trochę tak, że my się nie obrażamy na technologię, prawda? To nie położymy się na torach, żeby nie przejechał pociąg, dlatego tylko, że ktoś wymyślił maszynę parową, prawda? I rozpoczęła się rewolucja industrialna. Ta rewolucja technologiczna, tym razem na zupełnie innym poziomie, trwa i bronić się przed nią nie można. Można natomiast walczyć o to, albo starać się <clears throat> przekonywać ludzi, aby używali narzędzi sztucznej inteligencji w sposób etyczny.
Jeżeli pyta Pan o możliwości, jakie dają te systemy, to są wspaniałe, ponieważ pozwalają na przykład tworzyć efekty dźwiękowe do słuchowisk. Coś, czego Nie było. Ja jestem z pokolenia radiowców, którzy sami tworzyli efekty dźwiękowe. Mieliśmy do tego specjalne studio, gdzie leżały połówki orzecha kokosowego, mąka, którą się robiło, dźwięk śniegu, czy stóp na śniegu i tak dalej, i tak dalej. Teraz mamy systemy, które to generują i to jest wspaniałe.
Posiadanie cyfrowego modelu własnego głosu w moim przypadku może mi zapewnić częściową nieśmiertelność. Kiedyś odejdę, ale być może rodzina będzie mogła w dalszym ciągu w jakiś sposób z tego korzystać. A proszę też wyobrazić taką sytuację. Przystanki metra w Warszawie, przystanki autobusowe, tramwajowe i tak dalej są, na przykład sporo z tych komunikatów jest czytane głosem Tomasza Knapika, którego już nie ma.
Mnie też nie obsadza się w love story, bo ja mogę powiedzieć kocham cię, kocham cię na przykład albo coś. No więc to też by było niedobrze. Dobre sąsiedztwo to wartość, którą ludzie wysoko cenią sobie na całym świecie. Najlepiej do wyobraźni przemawiają jednak przykłady z najbliższego dla nas europejskiego kręgu kulturowego.
Zakładam, że już sam efekt tego szumu, który wygenerowaliśmy, każe się zastanowić komuś przed użyciem mojego głosu poza moją kontrolą w jakimkolwiek celu. Autor reportażu, głos został wykorzystany, kradzież głosu. Głos, głos, głos.